Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku Raportu Kubickiego. Moi drodzy, na początek ogłoszenia parafialne. No dziś live'a nie będzie. No niestety muszę iść do pracy o godzinie 18. Także no trudno. Ale co się odleczy, to nie uciecze. Za to jutro, moi drodzy, to będzie dopiero ciekawy live. Będą ciekawi goście. Ja nie powiem kto, żeby nie zapeszać, żeby was podtrzymać troszeczkę w niepewności, ale będzie iskrzyć. A teraz, moi drodzy, przejdźmy do tematów. I tutaj na początek jeszcze, zanim przejdę do głównych wątków, które będę omawiać, chciałem poruszyć tutaj temat kanału Zero, ostatniego ich materiału z panią Marią Wiernikowską. Pani Maria Wiernikowska, dla tych, co nie wiedzą, dziennikarz, można powiedzieć korespondent wojenny, naprawdę babka z charyzmą jakiś czas temu i później zniknęła. No i wiecie co? Wszystko jest fajnie, bo w tym reportażu wszystko opowiada, tylko ona nie mówi nic nowego tak naprawdę dla ludzi, którzy się tematami polityki polskiej, jak również europejskiej i geopolityki interesują. Tam nie ma nic nowego. Natomiast zaskakuje mnie jedna rzecz, moi drodzy. Po co jest ten wywiad robiony teraz? Po co jest on upubliczniany? Wiecie, bo tam są wszystko opowiadane te treści, te tematy z czasów tak naprawdę rządów tuskowych. Ja zdaję sobie sprawę, że pan Stanowski to jest gruby gracz i to nie jest głupi facet. On nie robi pewnych rzeczy przypadkowo. Mam takie wrażenie, że to już jest część kampanii wyborczej. I ja oczywiście tam zadałem pytanie pod materiałem, nie wiem, czy zostanie przez twórcę skomentowane, czy nie. Zadałem pytanie podstawowe. Dlaczego do tej pory pani Maria z tymi tematami milczała? No. I z tym pytaniem też was zostawię. A teraz przechodzimy do materiału. Moi drodzy, pierwszym tematem, który chciałbym poruszyć, jest to broń dla Ukrainy. Ale w jakim kontekście? O co chodzi? Jest to materiał z Interia Wydarzenia. Broń dla Ukrainy produkowana w Polsce. Nie możemy o tym mówić głośno.
Istnieją polsko-ukraińskie fabryki na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej, ale ze względu na geograficzną bliskość do Rosji nie możemy o tym mówić szczegółowo. Tak oznajmił Piotr Łukasiewicz, chargé d'affaires ambasady Polski w Kijowie. Dyplomata wskazał, że współpraca obejmuje m.in. produkcję dronów, naprawę czołgów i kooperację w dziedzinie zaawansowanych technologii. I tu, moi drodzy, jest opisane. Oczywiście ja to podlinkuję. Natomiast ja mam podstawowe jedno pytanie. Ile Ukraina nam za to płaci? I nic więcej nie chcę wiedzieć. A jako obywatel Polski mam prawo wiedzieć, wiecie, bo w tej sytuacji to troszeczkę inaczej wygląda. To, co ten pan powiedział, czy to nie jest tak może specjalnie rozgłoszone, żeby na siłę Polskę wepchnąć do tego konfliktu jako stronę bezpośrednio zaangażowaną? Bo wiecie, co innego pomoc humanitarna, a co innego naprawa sprzętu, naprawa i dostarczanie i tak dalej, i tak dalej. Mnie to bardzo, bardzo nie odpowiada, bardzo mnie to nie pasuje, żeby takie rzeczy działy się na terenie Polski. Tym bardziej, że w tym artykule jest powiedziane, że jest bliskość geograficzna Rosji. Czy to nie jest jakieś sugerowanie, żeby Rosja jednak może pokusiła się o jakiś, powiedzmy, atak? Ewentualnie, moi drodzy, może to być zagrywka pod tytułem fałszywa flaga. Pan chargé d'affaires wychodzi i mówi, że w pobliżu granicy rosyjskiej mamy jakiś zakład i nagle za kilka dni okazuje się, że ten zakład został zbombardowany. Oczywiście wszystkie media będą trąbić, że to rosyjski atak i tak dalej, i tak dalej, ewentualnie białoruski. I co wtedy? No moi drodzy, i wojna gotowa. Szanowni Państwo, a że media manipulują i na ostro, to ja wam podam przykład z innej strony. W tej chwili na waszych ekranach nomen omen to jest nie kto inny, tylko gwałciciele w Wielkiej Brytanii z podziałem na hrabstwa. O co chodzi? Pakistańscy migranci przez lata gwałcili brytyjskie dzieci, a władze, obawiając się oskarżeń o rasizm, wyciszały temat. W różnych miastach Anglii diaspora pakistańska przez lata tworzyła haremy brytyjskich dziewcząt, tak moi drodzy, w wieku od 11 do 15 lat i napompowane narkotykami i alkoholem były gwałcone te dziewczynki. Nielegalni porównywali te dzieci do niewolnic. Dlaczego?
Moi drodzy, ponieważ według ich muzułmańskich wizji to tylko muzułmańskie dziewczęta w społeczności mają rację bytu, a białe to są niewolnice i zasługują tylko na gwałt. Według raportu zamieszczonego na stronie internetowej Rady Miejskiej w latach 1997-2013 w samym mieście Rotherham zgwałcono 1400 dzieci. Migranci molestowali także dzieci w Rochdale 500 osób i Telford 1000 osób. Przez ponad 15 lat władze i policja tuszowały przestępców w obawie przed oskarżeniami o rasizm. Gazetom zakazano relacjonowania skandalu, aby zapobiec zamieszkom. Aby zatuszować problem gwałtu, brytyjskim mediom ponazwały Pakistańczyków Azjatami. Pierwszą osobą, która zwróciła uwagę na konflikt, był dziennikarz Andrew Norfolk. Pisał o tym, jak 12-letnie dziewczynki poddały się aborcji z powodu przemocy, a jedna 13-letnia dziewczynka została zgwałcona ponad 50 razy. W 2020 roku naukowcy Kish Bhatti Sidari i Charles Sutcliffe zbadali sprawy z 73 sądów w 44 miastach i 498 oskarżonych. Okazało się, że 83% gwałcicieli to są muzułmanie. Większość z nich pochodziła z Mirpur, niespokojnego regionu Kaszmiru, gdzie zachęca się do popełniania zbrodni przeciwko chrześcijanom. A tu w telewizji czy w innych mediach mainstreamowych przekazywać, będą przekonywać, że to są biedni uchodźcy, którym trzeba pomagać. Moi drodzy, a teraz będzie gruby materiał. I powiem szczerze, nie wiem, czy YouTube puści ten film. Z racji tego, że ten materiał tu jest zawarty, zobaczymy, kto nie ryzykuje, szampana nie pije. Do meritum. Słuchajcie, bardzo mocno ostatnio w Polsce zadomowiła się ta sekta satanistyczna, ja to tak nazywam, Chabad Lubawicz. Ale ja wam tu chciałem kilka szczegółów przekazać, o których nikt wam nie powie, bo albo mu wyłączą monetyzację, albo dostanie bana. Wiecie, to są, niektórzy to tacy są, jak to się mówi, prawdomówni tylko do pewnego stopnia, bo to niedobre jest mówić. No to teraz jedziemy z grubej rury. To jest takie zdjęcie, moi drodzy, które jest często widoczne i powiem, o co chodzi. Dlaczego obrazy tego typu pojawiają się w historii sztuki praktycznie we wszystkich kulturach? Zacytuję. Oczywiście to tylko Żyd zmuszony do zgwałcenia dziecka w samoobronie.
Cytat z Talmudu. Kiedy Żyd dorosły ma stosunek z małą dziewczynką poniżej trzeciego roku życia, to nic się nie stało. Ketubot 11b. Według Izraelskiego Stowarzyszenia Monitorującego Pedofilię w Izraelu każdego roku działają dziesiątki tysięcy pedofilów, co skutkuje około 100 tysięcy ofiar rocznie. Zacytuję. Nie odstrasza ich policja i z pewnością nie odstraszają ich pogardliwe orzeczenia wydawane przez sędziów w różnych sądach. I na przykład podany jest incydent, w którym jeden z konkretny pedofil został puszczony wolno przez sąd bez żadnej kary, pomimo dowodów w postaci tysięcy pedofilskich treści znalezionych na jego komputerze, ponieważ sąd stwierdził, że zaszkodziłoby to jego karierze. Tak, moi drodzy, i to jest cytat z Jerusalem Post. Wielu skazanych w Stanach Zjednoczonych pedofilów z narodu wybranego ucieka do Izraela, ponieważ w szybki i łatwy sposób dostają obywatelstwo, a Izrael swoich obywateli nikomu nie wydaje. I teraz będzie taki szokujący rytuał. Mecizach BP. Tradycyjna dla nich metoda obrzezania z zastosowaniem ustnego ssania penisa dziecka. Podczas tego zabiegu mohel, osoba wykonująca obrzezanie, odsysa krew z penisa dziecka swoimi ustami. Praktyka ta wiąże się z poważnym ryzykiem przenoszenia opryszczki na niemowlę, co zostało udokumentowane, ale im to nie przeszkadza. Gdyby przypatrzeć się bliżej, judaizm aż tak bardzo nie odbiega od satanizmu. Berlin przed Hitlerem. Homoseksualizm i degeneracja rozkwitły w okresie poprzedzającym Hitlera, kiedy w Berlinie istniały gejowskie i lesbijskie domy publiczne i kluby, które były głównie prowadzone przez naród wybrany. Berlin był jednym wielkim burdelem, moi drodzy, nie bójmy się tego słowa. Na ulicach można było wynająć prostytutkę karła, prostytutkę matkę i córkę, prostytutkę upośledzoną, transprostytutkę i oczywiście nieletnie, mówiąc kolokwialnie, do wyboru, do koloru. Wydawano tam czasopisma dla gejów, lesbijek, transwestytów, nie zgadniecie przez kogo. No oczywiście, że przez naród wybrany. Gdy palono tak zwane książki, palono głównie książki żydowskich mącicieli, promotorów LGBT, pedofilii i transseksualizmu. W 2022 roku z kompleksu w dżungli w Meksyku uratowano wiele dzieci, które były przedmiotem handlu przez żydowską sekcję po nalocie policji. Ja już to wspominałem z jednych materiałów. Aresztowano około 20 żydowskich handlarzy. Sekta Lev Tahor jest znana z praktyk ekstremistycznych i narzucania swoim wyznawcom surowego reżimu. Popiera małżeństwa dzieci, wymierza surowe kary nawet za drobne wykroczenie i wymaga, aby kobiety i dziewczynki w wieku 3 lat całkowicie zakrywały się szatami.
Żydzi, moi drodzy, zostali wypędzeni z ponad 100 krajów historii. Twierdzenie, że jest to wina bezpodstawnego antysemityzmu, to jest po prostu wariactwo. Dajcie znać w komentarzu, jakie jest wasze zdanie na ten temat, bo mnie już dzisiaj kawy nie trzeba. Szanowni Państwo, ale jak jesteśmy tutaj w kręgu talmudycznym, no to jedziemy po całości. Jak się bawić, to się bawić. Na waszych ekranach Jan Śpiewak, założyciel żydowskiej ogólnopolskiej organizacji młodzieżowej Miasto jest nasze. Czyje? Młodzieży żydowskiej. Jan Śpiewak jest synem Pawła Śpiewaka, dyrektora Żydowskiego Instytutu Historycznego. Ale to jest polskie nazwisko, prawda? Moi drodzy, Jan Śpiewak. A co to znaczy po niemiecku? Już pokazuję. Tak, moi drodzy, macie rację. Po niemiecku Śpiewak to jest Singer. I w tej chwili na waszych ekranach jest Isaac Singer. Światowy Kongres Żydów, to jest dokładnie rok 1996. I co on powiedział? Was Polaków nie będzie. Wy będziecie zbierać jedzenie po śmietnikach. My mamy wszystko rozpracowane. Spokojnie, powoli, krok za krokiem. To jest zbyt bogaty kraj, abyśmy wam go zostawili. To jest nasza ziemia obiecana. Moi drodzy, komentować? Chyba nie ma sensu. Sami doskomentujcie. Szanowni, ale tutaj przechodzimy w tematy powiązane. Pamiętacie, jak ja wspominałem, że Ukraina to kraj neonazistowski, neobanderowski. 1 stycznia obchodzą święto urodzin Bandery. No oczywiście, że pamiętacie. To jest bardzo inteligentna publiczność, także do kogo ja to mówię. Natomiast jedna rzecz. Słyszeliście o tym, że w Las Vegas wybuchła Tesla, prawda? Z fajerwerkami. No to ja wam pokażę, kto tą Teslę tam zaprowadził. Tak, moi drodzy, nie mylicie się. Ten gościu wysadził tą Teslę pod Trump Tower w Las Vegas w koszulce Sława Wieprzowinie, w kolorach czerwono-czarnych, w rocznicę urodzin Stefana Parówy Bandery. Jak ktoś mi powie, że to jest przypadek, to ja się nazywam Zelboba? Tak, moi drodzy, tutaj nie ma przypadków. I liczę, że wy też to skomentujecie. I to grubo. Moi drodzy, ale przejdźmy teraz do Polski. Otóż dzisiaj w Warszawie ma odbyć się protest rolników. Ja wam najpierw to przeczytam, następnie zreferuję, bo jest to z mediów zachodnich informacja. Tak, ja wam to przeczytam słowo w słowo.
Odpoczęliśmy i wystarczy. 3 stycznia w Warszawie odbędą się wielotysięczne protesty rolników. Problemy polskich rolników nie są demonstracyjnie rozwiązywane. Polscy urzędnicy celowo ignorują zdanie rolników i zmuszeni są do organizowania coraz bardziej masowych i głośnych protestów. Tym razem akcję zapowiedzieli przedstawiciele kilku stowarzyszeń związkowych polskich rolników. I teraz tutaj jest taki określenie polskich rolników The Rednecks, czyli czerwone karki, podkręcą Warszawę. Przyjadą tam traktorami i zrobią im zamieszki. Żądają anulowania umowy handlowej między Unią Europejską a krajami Mercosur. Zniesienie strategii środowiskowej mającej na celu osiągnięcie zerowej emisji dwutlenku węgla, a także zaprzestanie importu produktów rolnych z Ukrainy. Organizatorzy wiążą wybór daty 3 stycznia z oficjalnym rozpoczęciem polskiej prezydencji w Unii Europejskiej. Jutro władze Polski zorganizują w Operze Narodowej specjalny koncert galowy, w którym weźmie udział przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen. I teraz, moi drodzy, ja bym chciał to skomentować. Pamiętacie, ileż to razy ja wspominałem o umowie Mercosur? Ile razy omawialiśmy to? Ile razy ja to pokazywałem punkt po punkcie? Byli nawet przedstawiciele rolników. I co? I nic. Teraz, moi drodzy, to już jest, można powiedzieć, popij wodą. Tak. To już zostało wszystko przyklepane, tak naprawdę. I te protesty to nic nie dadzą. Jedynie, co dadzą, to to, że ci związkowcy, przedstawiciele tych władz, tych stowarzyszeń związków załatwią sobie posadki. Tak to widzę, moi drodzy. Inaczej to nie będzie wyglądało. Bo jeżeli ja słyszę, że tam są przedstawiciele oszukanej wsi, Solidarności rolników indywidualnych, przecież my wiemy, że oni się dogadywali już na początku z Donaldem Tuskiem, również dogadywali się z rządami pisowskimi. I co z tego wynikło? Nic. Zwykły chłop był kopany w dupsko, tylko działacze sobie załatwiali różnego rodzaju dobre posadki i dobre, dobre pieniążki. Tak to wygląda. Dziwię się wam, drodzy rolnicy, że daliście się tak zmanipulować. I ja wiem, ja to wszystko rozumiem. To były żniwa, były prace polowe. Ale jeżeli się już idzie na takie, powiedzmy, grube protesty, to się już protestuje do końca. Oni was po prostu przeczekali. Ja zdaję sobie sprawę, bo zaraz ktoś powie, a dobrze tak rolnikom mają traktory za miliony. Moi drodzy, wiecie, ile kosztuje opona do takiego traktora? Nie wiecie. To ja wam powiem. 8 tysięcy to mało.
A to jest tylko traktor, ale są również inne maszyny. Byle jaka część to idzie w tysiącach złotych. Bo inaczej nie da się w tej chwili gospodarstwa prowadzić pod dobrego gospodarstwa, nie mając odpowiedniego sprzętu. I można to robić jakimiś innymi ciągnikami, tylko co się okazało? Nagle na przykład w Polsce nie można rejestrować traktorów marki Białoruś. Bo co? Bo to niedobra są, tak? Bo niedobra jest, bo wtedy się okaże, że te zachodnie to są gówno warte w porównaniu do tych Białorusiek i będzie efekt taki, jaki będzie. Ale tutaj wracam jeszcze do rolników. Moi drodzy rolnicy, szanowni, mam wielki szacunek dla was. Naprawdę przepotężny, bo ja zdaję sobie sprawę, tak samo jak i tutaj, gdzie mieszkam. No farmers, no food. Czyli nie ma rolników, nie ma jedzenia. Ale na miłość boską, moi drodzy, nie dajcie się wodzić za nos, przepraszam. Czy wy zawsze musicie mieć jakiegoś lidera, który jest powiązany z Warszawą? Czy wy nie możecie wybrać swojego lidera z między siebie, z chłopów? Z rolników? Już tak powiem dosadnie? Tylko musi być zawsze jakiś, który ma powiązania z politykami. Moi drodzy, on zawsze was zrobi, już nie powiem w co, a wy doskonale wiecie, co miałem na myśli. Bo on będzie patrzył o swój interes, a nie o wasz interes. On sobie da radę, a was poświęci. Osobiście uważam, że ten protest nie wniesie nic. Dla was. Dla działaczy bardzo wiele. Takie jest moje zdanie, taka jest moja subiektywna opinia. Moi drodzy, ale tu jeszcze nie koniec szokujących informacji z Polski. Ja wam coś tutaj pokażę i to będą też napisy. To jest wywiad z panem Romanem Rogowieckim. Starsze pokolenie pewnie pamięta, to jest dziennikarz radiowy, dziennikarz muzyczny. Ale do meritum, moi drodzy, minuta czasu wytrzymacie, a z butów was wystrzeli.
Mamy Queer Museum, czyli muzeum na Marszałkowskiej, drogi kolego.
Gdzie? Poczekaj, nie Queen?
Nie, queer, czyli LGBT.
Queer, okej.
No powiem ci, że to jest na Marszałkowskiej.
Ale gdzie? Od kiedy? Nic nie słyszałem.
No to teraz nie chwal się, bo to trochę świadczy o tobie, że nie zauważyłeś.
Zacofany jestem. Ciemniak ze średniowiecza.
Troszeczkę, tak. 150 tysięcy roczny budżet, taki malutki, prawda? Ale to jest jakieś niewielkie miejsce. Ja z moim przyjacielem Markiem Wiernikiem, o którym wspomniałeś, mówimy, musimy się wybrać, bo nas intryguje. Co tam może być w takim muzeum? Powiedz mi.
No to idźcie, chłopaki, opowiecie o tym.
Ale trochę jeszcze, tak, musimy się jeszcze trochę zebrać, bo jakoś nie mamy...
Najpierw w radiu, potem tutaj. Nie, ale naprawdę jest taki muzeum, czy to są żarty?
Jest takie muzeum na Marszałkowskiej, między tutaj centrum a Placem Konstytucji.
Nic nie słyszałem.
Stary. W LA nie ma takiego muzeum, w Nowym Jorku nie ma takiego muzeum. Żeśmy zwariowali zupełnie. Queer Museum dla LGBT.
A to jest prywatne, miejskie, Ministerstwo Kultury?
Nie no, przecież to dało, miasto na to dało, kolego. No, tak samo jak daje na tych, co się na drodze przylepiają i mówią, że walczą.
No, ostatnio już premier pogroził palcem.
Ujej, jak bardzo pogroził.
Moi drodzy, co wy na to? 150 tysięcy budżet pieniędzy publicznych dla nie wiadomo kogo. Dla sodomitów, dla różnego rodzaju odklejeńców, tak to nazywam, dla mnie to nie jest normalne. Na chore dzieci nie ma, trzeba zbiórki robić. Na starszych ludzi nie ma, trzeba zbiórki robić. Owsiak zajumał kasę z powodzi, bo tak trzeba powiedzieć, bo żadne pieniądze nie zostały przekazane. Za chwilę będzie robił następny, jak to się mówi, finał, tak? A tutaj 150 tysięcy, tak na pstryk, na muzeum nie wiadomo czego. Ludzie, jak długo jeszcze? Jak długo, ja się pytam? Moi drodzy, wspomniałem o Owsiaku i chciałem pokazać materiał na temat przewałku, jakiego chciał dokonać na tym raperze Tede, tak zwanym Jacku, który film został udostępniony na TikToku. No niestety, film obecnie niedostępny. Dlaczego? Już tłumaczę. Otóż Tede opowiada, jak przekazał swoją BMK na aukcję dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Mówi, auto było warte jakieś 30 tysięcy, zostało wylicytowane za 250. Mówi, co prawda później okazało się, że ten, który licytował, nie miał kasy, ale zanim to jeszcze wszystko zagrało, przychodzi do niego Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy i mówi: panie Jacku, musi pan zapłacić podatek 19% od tego samochodu. Ale on mówi, z jakiej racji? No, bo pan dał auto na licytację na Wielką Orkiestrę Świąteczną Pomocy, więc musi pan od niej podatek zapłacić. Od tej wylicytowanej kwoty, moi drodzy, nie od tych 30 tysięcy, powiedzmy, tylko od tych 250. On mówi, o nie, tak to nie będzie. No i oczywiście ten film tutaj był, już go nie ma. Wiecie dlaczego? Bo niedobra jest mówić o przekręciarzach. Ale to nie wszystko.
Pomagałam Jurkowi Owsiakowi od 14 roku życia, czyli wtedy, kiedy stała się ta sytuacja, równo było 20 lat, kiedy inni artyści już odwracali się od niego, kiedy nie chcieli z nim grać, ja zawsze byłam z nim ramię w ramię. I moja sukienka była licytowana, skoro już mówimy, to o tym powiem, bo to w sumie będziesz miał oglądalność dzięki temu. Moja sukienka była licytowana za jakąś kolosalną sumę i on jak zwykle zaprosił mnie na antenę do studia, jak zawsze, kurwa. Czy ty sobie wyobrażasz, że ja pocałowałam klamkę? Mnie nie wpuścili do tego TVN-u. Na program charytatywny. I Jurek oczywiście się za mną nie wstawił. Więc
Trochę
trochę nie, znaczy bardzo niehonorowe i bardzo nieprzyjacielskie, dlatego jakby od tamtej pory powiedziałam no, tak jak za kolem, nigdy więcej.
Tak, szanowni, widzieliście panią Dodę. To się komentuje samo. Ja liczę, że wy skomentujecie to w swoim, jak to się mówi, stylu, tu pod filmem, pod materiałem. Na to liczę. Moi drodzy, Cóż by to był za odcinek u Kubickiego Walkera, gdyby nie temat Ukrainy. No i oczywiście, że tak. Chciałem wam coś pokazać. Tyle, że strona już nie istnieje. Deutsch-Ukrainische Akademische Gesellschaft pod tytułem Moja żona. Jak zaczęła grzebać, to się dogrzebała. Ja wam coś pokażę. Otóż w tej chwili na waszych ekranach to jest projekt finansowany oczywiście z funduszy europejskich, tak moi drodzy, na który w 2023 roku przeznaczono 4 miliony euro. Oczywiście ja to wszystko podlinkuję, tak, tak. Słuchajcie, bo tu jest w ogóle wałek nie z tej ziemi. Tam przecież jest wojna, ludzie nie mają broni, nie mają jedzenia, a tu 4 miliony euro idzie na co? Nowe centrum regionalne zlokalizowane w Kijowie na Ukrainie połączy regionalnych aktorów, innowatorów i partnerów z największym ekosystemem innowacji w Europie i będzie służyć jako punkt kompleksowej obsługi dla lokalnych interesariuszy, aby uzyskać dostęp do społeczności wiedzy i innowacji AIT. No przecież to są jaja. Ale dobra. Zaciekawił mnie tu jeden projekt szczególnie, a w zasadzie to mnie zagrzał. Ja to powiększę, bo nie wszyscy mogą to widzieć. Projekt nazywa się Red Kalyna, czyli mówiąc po polsku Czerwona Kalina. Nowa inicjatywa AIT Community ma na celu docenienie wybitnych kobiet przedsiębiorców, które opracowały innowacyjne produkty lub rozwiązania. Co roku będzie publikowana i promowana ściana sławy, na której wyróżnionych zostanie 10 wzorów do naśladowania z Ukrainy. Otrzymają one etykietkę Red Kalyna by AIT Community, która symbolizuje ich siłę i wytrzymałość. Projekt jest również otwarty dla partnerów zewnętrznych, którzy chcą wesprzeć kobiety przedsiębiorców z Ukrainy. No to dobra, moi drodzy, kliknijmy sobie w ten link, pyk, przeniesie nas na tą stronę. I już wam tutaj zaraz coś pokażę. I nie musicie kawy robić. Historycznie czerwona kalina, ja tu powiększę, liściasty krzew, który osiąga wysokość 4 do 5 metrów, jest najważniejszą rośliną w kulturze ukraińskiej. Stała się potężnym symbolem oporu przeciwko obcej dominacji i uciskowi politycznemu i głęboko zakorzenionym w sercach Ukraińców. Jest powszechnie obecna w ukraińskim folklorze, haftowana na ukraińskich strojach narodowych, a nawet używana jako insygnia ukraińskich sił zbrojnych. Opierając się na symbolice tego krzewu o jaskrawo-czerwonych jagodach, społeczność AIT uruchomiła w tym roku swoją najnowszą inicjatywę Red Kalyna.
której celem jest docenienie i promowanie wybitnych ukraińskich przedsiębiorczyń, edukatorek i mentorek, które opracowały innowacyjne produkty lub rozwiązania lub przekształciły swoje firmy w innowacyjne. Do tegorocznego naboru nominowano 30 Ukrainek, z czego 9 niezwykłych osób zostało zakwalifikowanych do grona finalistów. Zwróćcie uwagę, funded by the European Union, czyli sponsorowany z waszych pieniędzy. Ja się pytam, z jakiej cholera racji? Przecież one nie są, moi drodzy, w Unii Europejskiej, prawda? I tu są te panie. Moi drodzy, ja tu nie będę się rozwodził nad tym towarzystwem. Tak, ja wam to po prostu podlinkuję. No krew mnie zalewa i tak powiedziałem, już mi kawy nie trzeba. Naprawdę. Moi drodzy, tak, to był ostatni temat dzisiejszego odcinka. Ale dla rozładowania atmosfery taka zagadka na początek. Wiecie, co jest najgorsze w życiu 50-letniego mężczyzny? Pierwsze 40 lat dzieciństwa. A teraz zagadka dla wszystkich, już taka topowy suchar. Co łączy Polkę z Erasmusa i ostatnie pokolenie? Jedno i drugie klei się do asfaltu. Tak, moi drodzy, i tymi dwoma sucharami tak naprawdę chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o jutrzejszym live'ie o 20. Będzie ciekawie. Mam nadzieję, że zaiskrzy. A komu się podobało, poproszę o lajka, o suba i o puknięcie w dzwoneczek, żeby was nic nie pominęło. Dobrego dnia życzę, trzymajcie się, hej!